Jest rok dwa tysiące trzeci. Mam dziewięć lat. Włączam telewizor, skoki narciarskie i słyszę: leć Adam, po złoto, po medal, dla nas, dla wszystkich. Włodzimierz Szaranowicz komentował wówczas dwa złote medale Adama Małysza na Mistrzostwach Świata. We mnie zrodziła się pasja do opowiadania o sporcie. Chciałem być komentatorem sportowym. Z dziecka stałem się dorosłym. Ukończyłem studia prawnicze, ale zawsze marzyłem, by komentować sport w telewizji. Jeszcze na studiach zacząłem zajmować się sportowcami z niepełnosprawnościami. Zastanawiało mnie, jak to możliwe, że ktoś nie ma ręki albo nogi, a zdobywa medal. Medal igrzysk. Jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi, marzec. Dzwoni telefon i tak od słowa do słowa okazuje się, że kilka godzin po tym telefonie komentuję w Polsacie Igrzyska Paralimpijskie w Pekinie. O czym jest to wideo? O tym, że dziecięce marzenia zrealizowane w życiu dorosłego smakują wykwintnie. Ale żeby je spełnić, potrzebujesz czasu, determinacji i odwagi. Odwagi stanięcia za sobą. Jeśli masz przed sobą cel i marzenie, mogę Ci pomóc, szczególnie w sporcie i w biznesie. Do zobaczenia online, do zobaczenia na sesji treningu mentalnego w Warszawie przy Alejach Jerozolimskich. Do zobaczenia i do usłyszenia.